Siemanko, pszenica posiana, pszenżyto kupne posiane, czyste, a tutaj swoje, to już trzeci rok czy czwarty, to już one się przekształca trochę w żyto, jest mieszane. To jeszcze rok ma na posiać. Już trochę obeszłem. Jak widać, znacznik w tym roku jest. To tak jak teraz pytel na tej działce akurat nic nie widać. To pomaga. Było, był trochę czasu, to można było zamontować. Dobrze, że się nie kurzy. Deszczu wcale nie ma, to się nie kurzy. Już na ciągnika nie ma, mi filtry o zawala, nie wiem, już znowu coś trzeszczy. Chyba filtry trzeba znowu czyścić. Ale ta najgorsza działka się kurzy, to ją skończę, potem przewalę go. Jeszcze zostanie do siewu, jeszcze, jeszcze, dopiero początek. Co wam pokazać, jak z tyłu nic nie widać. I tak jest, wcześniej poszło wałowanie, nawóz pod bronę, powalę nawóz, brona i teraz siew. I ładnie równo jest. Te da po asfalcie ty przejechać, to ja już dwie nie wołowałem, a resztę będę wołował. No i dobra. Dobra, miałem jeździć w koło, ale to tam pytel, tyle drogi jechać w koło, to lepiej poprzeczniaki walić i od razu też się zmniejsza działa. Tylko dobra, ziemia, czarnoziem, się mówi czarna, ale to pytel, popiół taki się zrobił. Wał tutaj ledwo ciągnęłem, ale to nie jest filmik, no. Ale teraz o, się lata jak ten szalony. Dobrze dogniotło, ziemia mokra. Wilgoć przynajmniej będzie trzymało. Może kiedy popada ten deszcz. Siana mało, wszystkiego mało, kurna.
Poszedł kurz. Zobaczymy, tutaj żyto to zawsze rośnie kukurydza, bo to słaba ziemia, pszenżyto się zobaczy. Zawsze jakieś może tutaj urośnie. Najgorzej tutaj na tym pytlu. Kawał trochę odpadnie z trzydzieści ary, ale może. Wiosna dopisze, to może i coś tam urośnie. Kurna, dusi ten kurz. Oj, poszło. Pustynia, co zrobić? W jednym miejscu zalewa, a u nas pustynia. Ten rok to naprawdę. Byli susze, susze, ale ten to fest. Ciekawe jak na drugi rok, już teraz mało się mój siana wszystkiego.
Jak u was roboty idą? Pewnie poposiewane. Częściowo. Dobra, będę kończył, ja tu skończę, najwyżej i no żyto, czy żyto, żyto będę siał, jeszcze żyto z pszenżytem. Te, żyto z pszenicą mam mieszankę. To będzie dobre dla opasów. Pszenica białkowa, żyto, jak to się mówi, trochę węglowodanów, strawność lepsza. Taka trochę mieszanka będzie, no. Na szóstej klasie powinno urosnąć pszenica. Tam szósta i piąta.